W pragmatycznym świecie dwudziestego pierwszego wieku, gdzie coraz głośniej mówi się o kryzysie humanistyki, kulturę pisania wypiera kultura obrazu.
Festiwal Poezji Słowiańskiej, edycja Czechowice-Dziedzice znów odwiedził Bielsko-Białą. Tradycyjnie odbywała się tutaj sesja literacka w Książnicy Beskidzkiej. Tym razem poświęcona zmarłej w mijającym roku pani profesor Annie Węgrzyniak, badaczce literatury od lat związanej z Akademią Techniczno-Humanistyczną w Bielsku-Białej. W minionych edycjach Festiwalu Poezji Słowiańskiej pani profesor uczestniczyła w sesjach literackich. Tym razem jej teksty czytali poeta Juliusz Wątroba i profesor Marek Bernacki z Akademii Techniczno-Humanistycznej.
Powszechne googlowanie czy inne formy nowoczesnej, postnowoczesnej komunikacji sprawiły, że o wartości książki decydują efekty graficzne. Okładka, ilustracje. Książki bez obrazków sprzedają się słabo.
Ankę pamiętam od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku. Ja wtedy przyszedłem na studia, byłem na pierwszym roku studiów polonistycznych, a Anka była pierwszy rok adiunktem na tejże uczelni. I gdy z tych gabinetów wychodziła, po prostu szła jak transatlantyk na pełnym oceanie. Była tak, nie tylko emanowała mądrością, ale była tak piękna, że wszystkie rozmowy cichnęły i wszyscy patrzyli na Ankę, a ona szła w tym całym milczeniu przez hol Uniwersytetu Śląskiego, co jest paradoksem, w Sosnowcu. I potem jakoś nasze układy się zerwały, ale w końcu Anka te dwadzieścia parę lat temu przyjechała do Bielska-Białej i znów zaczęliśmy się kontaktować.
Żyjemy w prędkości, w coraz bardziej zawrotnym tempie. Kiedy przytłacza nas nadmiar, bogactwo ofert, wyścig szczurów, konsumpcjonizm, szukamy wyciszenia, kontemplacji, rozmowy o tym, co naprawdę ważne. I wtedy sięgamy po wiersze. Poezja leczy, jak modlitwa, jak joga, jak szum morza. Poezja to chwila tylko dla siebie.
Profesor doktor habilitowana Anna Węgrzyniak.
Dla Bielszczan, dla ludzi z Beskidów, Śląska i w Polsce osoba znana nie tylko jako człowiek z potężną wiedzą literacką, nie tylko jako fantastyczny człowiek, ciepły, dobry, ale to, co zawsze za sobą zostawiała. Dziś wykład był pani profesor Anny Węgrzyniak. Rola poezji w dwudziestym pierwszym wieku. Pani profesor zmarła w tym roku. Nie ma jej z nami. Mamy jej materiał y, udostępniony. Był to temat jakże na czasie jubileuszowego dziesiątego Festiwalu Poezji Słowiańskiej.
Wieczorem poeci uczestniczący w festiwalu prezentowali swoją twórczość w bielskiej Kubiszówce.
Czuję twój oddech na karku, odwracam się, nic. Wciąż nie śpię, próbuję i nie śpię, kochany, a ty?
Tutaj prawdziwe emocje. Teoretycznie mijam dzisiaj połowę życia. Rozmieniam samorozwój, fake newsy, samoizolację.
Przeczekam tysiąc lat ludzkiej nienawiści.
Zostawiam na chwilę ślady stóp na piasku. Fale zgarniają je łukowatymi ramionami. Na twarz opadają słone kropelki, by spłynąć meandrami po policzkach.
Mówi się, że w naszych trudnych czasach poezja jest odskocznią nie tylko do piękna, do dobra, ale i do normalności. Dlatego jest to doskonałe miejsce, a aura i krajobraz nam sprzyja, dobra organizacja, wspaniali uczestnicy. Jest to okazja do rozmowy o poezji, właśnie w tych trudnych czasach, o, o pielęgnowaniu przyjaźni, Wzajemnych relacji, no i inspiracją tym pięknem i tym wszystkim, co sprzyja, że może poezja dzisiaj jest bardziej potrzebna niż nigdy przedtem.
Opowiadał mi o ziemi, o polach niedziałkowskich, o koniach w zagrodzie i zasolonej w garnku słoninie.
Za to często cytuję Miłosza, który ostrzegał przed zasmucaniem bliźnich gadaniem, że nie ma Boga.
Tak trudno mi żyć z nim, przyjmować znów przytyk, że tak się nie godzi.
Przyziemni pigmeje, prężnym pogromem przejdziemy Pompeje!
No jest to ważna impreza, dlatego że spaja to, to środowisko literackie tutaj. Duże słowa szacunku dla Ryszarda Grajka, który tworzy to, pomysłodawcą był i organizuje to od początku do końca.
Co nam zostało dzisiaj po raju? Tylko wspomnienie kruche i blade.
Ziemia. Los każdego splata na wieczność. Cóż mnie może obchodzić?
Cieszy serdeczny uścisk dłoni. Blasku nabiera życzliwy uśmiech.
Uważam, że poeta to nie ma skrzydeł, tylko musi dobrze pisać. To jest tak jak Pan Jezus powiedział do styki, ty mnie maluj nie na kolanach, ale maluj mnie dobrze. I cieszę się z tego, że są tutaj na festiwalu poeci, którzy piszą dobre wiersze i z przyjemnością je słucham. A wtedy, no może rzeczywiście z tymi skrzydłami jest coś na rzeczy.
To się jeszcze może zdarzyć, tak jak wiosna, tak jak wiosna.
Tutaj wśród poetów, wśród ludzi wrażliwego serca czuję się wyjątkowo melodyjnie.
Możesz mi się znów przytrafić.
Po dwudziestu latach przerwy wrócił do, w moje dłonie akordeon za sprawą tomiku poezji Po drugiej stronie skóry Beaty Zalot, która ma teksty według mnie nostalgicznie wyśmienite. No i tak zaczęło się tworzenie, komponowanie do tychże wierszy muzyki, z czego oczywiście jestem i szczęśliwym człowiekiem, i dumnym.
Możemy się nie łapać, rozczochraną łąkę czesać komora.
A myślę, że jeszcze większą e, taką ważną rzeczą dla mnie to jest ten właśnie przekaz, żeby ludzie dzięki muzyce poczuli i dotarli do poezji naprawdę wartościowej.
To się jeszcze może zdarzyć, tak jak wiosna, tak jak wiosna. Możesz mi się znów przytrafić. Możesz.
Muszę powiedzieć, że znakomicie zorganizowany przez pan Grajek, jest utalentowanym organizatorem. No i nie powiem, również wspaniałym poetą. <laughs>
Festiwal Poezji Słowiańskiej to rzecz niezwykła, w którym można odnaleźć siebie jako poetkę, poezję, no i oczywiście słowa, które płyną na Podbeskidziu. To jest okazja do bardziej poznania ludzi i, no i fajnych spotkań.
Biegnie pani z pieskiem, tata z małym dzieckiem, dziewczę, które płacze po rozstaniu z chłopcem. Kiedy na to patrzę, nie chcę więcej. A ja nigdzie nie pojadę, niech się cały świat zatrzyma. Zwariowany.
Tak ten názov Okrídlenie predstavuje metaforu v tom smere, že autori, poéti majú krídla. Proste, že žijú trošku v inom svete, aj na svet sa pozerajú úplne iným spôsobom ako bežní ľudia. My hľadáme krásu vo všetkom a pomenovávame to tak, ako to je.
To ja wymyśliłem ten tytuł, żeby nawet ci, którym skrzydła opadły, przynajmniej na czas festiwalu się mogli unieść nieco wyżej nad tą przy, przyjemnością, prozaicznością, tymi wszystkimi niedobrymi sprawami, które od nas otaczają, a na które nie mamy żadnego wpływu, więc y, róbmy to, na co mamy wpływ, czyli piszmy dobre wiersze. Ale to już nie zależy od nas, tylko od talentów, które są zakodowane w genetycznym kodzie. Więc trzeba z tego korzystać, jeśli się to ma. A jak się to nie ma, to nic nie pomoże.
You are beautiful. Du bist schön.
Tak, a, aký som, taký som. No čo už so mnou.
Zwariowane życie stanie dziś na głowie. Ja nigdzie nie pojadę, chociaż trudno tu wytrzymam. Spokój i cierpliwość mam dziś w sobie.